Witam kolegów hodowców. W tym filmiku chciałbym zaprezentować gołębie The Clack. Naprawdę super samce. Ale jak już mówiłem, chcę trochę zredukować gołębie i wystawiam naprawdę super gołębie. Także każdy będzie miał okazję nabyć te gołębie. Tutaj pierwszy gołąb przedstawiony to jest z 2017 roku 253. Z obydwu stron ma super pochodzenie. Ze strony ojca 101 syn razy syn Krasa 34. Także no nic lepszego nie może być, co są w tym rodowodzie. Wiadomo, Kras był czystym Jansenem i to już są perełki w tej chwili na rynku. Także te gołębie warto mieć i te gołębie naprawdę pokazują klasę. Jeżeli ktoś się nabędzie, na pewno któryś z tych gołębi okaże się strzałem w dziesiątkę. Zaprezentuję teraz gołębia. Tu jest rodowód. Są to najczystsze Janseny. Proszę, to jest samiec. Tak wygląda ten gołąb. Skrzydło. Gołębie są idealne. Płaski, idealny gołąb. Numer gołębia, tak jak mówiłem, to gołąb z 17 roku. A nie, to jest 250, to jest drugi gołąbek. Momencik. To jest inny gołąbek. To jest ten gołąb. One są bardzo podobne do siebie. To jest ten gołąb 253. Ten rodowód był właściwy, tak, to jest ten 253. Następny gołąbek to jest gołąbek ten, którego pomyliłem, czyli 185.
Z 17 roku, 1854 numer oddziału. Oryginalny Robert Bauer. No i w rodowodzie tak samo. Ze strony ojca Kras 34, ze strony matki Dikop. Także bazowe gołębie, tu widać latek Kras 45, absolutnie najlepszy rozpłodowiec u Deklaka. Razem oczywiście 613 Knokiem, to wiadomo, ale ten gołąb rewelacja w tej chwili u Bauera, on ma 21 lat, ten stary, i nadal w tym roku zapładniał. Wielu hodowców po tym gołębiu ma, równie u braci Mocarski widziałem samica tak samo z Krasa w ich gołębiach tam w połączeniu na Vandenabele rewelacyjnie. I wielu innych hodowców, to już powtarzałem u Krzyśka Szkolnego i wielu innych. Dzisiaj na myśl mi akurat nie przychodzą nazwiska, ale ten gołąb jest rewelacja. To jest ten rodowód. Weź, Karol. Gołąb jeszcze raz. Tak wygląda. Okay. Także jak mówiłem, gołębie są top. I jeżeli ktoś będzie chciał, wystawiam naprawdę super gołębie. Tu jest następny gołąb. Numer gołębia to jest z 16 roku 973. Tak samo ze strony ojca jest Kras 34, ale wszystko jak widać tutaj jest Merks, Merks, stary 45, Kras, także no, wszystko co najlepsze. Syn Mariettie, także absolutnie najczystszy Janssen. Weź zrób ten rodowód. To gołębie oryginał Robert Bauer. Tak wygląda ten samczyk, absolutnie klasa.
I numer gołębia, tak jak mówiłem, 1854, 16 rok, 973. Następny gołąbek to perełka na tej aukcji. Właściwie są dwa takie gołębie. To jest ten gołąb. To jest oryginalny syn 101. 101 nie trzeba przedstawiać. Linia Merksa. 101 już nie żyje, w tamtym roku został usunięty, ponieważ już nie zapładniał. Tak wygląda. Jeszcze raz. To jest gołąb z 17 roku. Numer gołębia to 9. Mam jego brata z dziesiątką. I tak jak widać tutaj 14, 12, 17 rok, numer gołębia 9. Korzystając z okazji, tu jest jego siostra, ta obok. Nie mam akurat do niej rodowodu, to jest samica z 13 roku, oryginalna córka 101. Rodowód mam w domu, akurat tu nie mam przy sobie. Też można ją nabyć. Tak jak mówię, to już są unikalne gołębie. Tutaj jest rodowód tego gołębia. To jest numer 9. Proszę bardzo. Tutaj nie mam rodowodu do tego gołąbka. To jest gołąb, który jest uchowany u mnie. Z pierwszych gołębi, jakie od Bauera sprowadziłem, to jest nic innego jak syn Krasa 45 razy córka Krasa 45. To był pierwszy gołąb, jaki od niego sprowadziłem. I to były wychowane w tym właśnie roku 12. To jest gołąb z 12 roku.
Słabo widać na obrąbce, ale tak on wygląda. Są takie dwa bliźniacze gołębie u mnie. Jednego mogę sprzedać. Mocno zbudowany gołąb tak samo. Zresztą wszystkie są bardzo mocno zbudowane. Samce są większe oczywiście samice i bardziej masywne. To jest dobra. Teraz następne gołąbki za chwilę. Tutaj przestawię. Następny gołąbek. To jest gołąb o numerze. Następny gołąbek o numerze 412 z 18 roku, numer gołębia 605. Zaraz wezmę tego gołębia, rodowód. To jest tak samo. Ze strony ojca Kras 45 i ze strony matki jest tak samo Merks, Merks, Stier i 613. Oryginalny Robert Bauer. Bardzo ładny gołąb. Dowód. Prezentuję tego gołębia. Kapitalnie leży w ręce. Tak wygląda ten gołąbek. Skrzydło. Następny gołąbek o numerze 841. 841 z 13 roku. I tutaj tak jest. Syn Knoka. Wiadomo, że Knok był ojcem 613. Tu właściwie w rodowodzie tylko 613 po stronie ojca. Po stronie matki tak samo. 613, 613, córka, syn i samiczka z 25 takiego samca. Bardzo dobry samiec rozpłodowy u Deklaka.
Tak wygląda ten samczyk. I numer gołąbka 412, 13 rok, 841. Położ tu rodowód. Następny gołąbek to gołąbek 761. 761 wywodzi się tak z Dikopa. Wiadomo, Dikop był super rozpłodowym gołębiem u Bauera. I z tej samicy, a samica jest NL, 10 rok, matką tego gołębia. Ta samica naprawdę super gołębie i tutaj widać jest Latekras 45, Estra Ok, Aufgekürte i też jest ten 525 w rodowodzie. Bardzo dobry gołąb rozpłodowy. Połóż rodowód, weź Karol. Zrób. Tak wygląda ten gołąbek. Potężne gołębie. Naprawdę zbudowane. Klasa. Prawdziwe, czyste Jansseny. I ostatni gołąb na dzisiaj. W następnym odcinku będą samice. W tej chwili akurat byłem w gołębniku samców, więcej nie zrobię. Też kapitalny gołąb. Gołąb o numerze 500. I tak, w tym gołębiu ze strony ojca jest tak, Borgmans, Borgmans, Geloger, wiadomo, Geloger, Witoger. To były gołębie rewelacyjne Janssen. Jest w tym rodowodzie. Tu ze strony ojca. Ze strony matki jest 613 i wszystko na Krasa 45. Że absolutnie super pochodzenie gołębi. Rodowód. Rób, Karol. Samiec jest petarda. Wiadomo, jak stare Jansseny, identycznie gołąb wygląda.
Skrzydło bardzo mocne. Dziękuję za prezentację. Życzę miłego oglądania. I może ktoś sobie zrobi prezent. Pozdrawiam.